dziesięć najlepszych seriali od Netflixa. Choć wielokrotnie wypowiadałem się krytycznie na temat Netflixa, to zdaję sobie sprawę, że jest to platforma doceniana przez widzów, więc postanowiłem przygotować listę dziesięciu najlepszych seriali Netflixa. Materiał został oparty na ankiecie przeprowadzonej przez Antyradio. Na koniec będzie bonus ode mnie i bardzo ciekawa informacja po bonusie, więc czekajcie, bo myślę, że warto. Ozark, thriller psychologiczny wyprodukowany przez Aggregate Films oraz Media Right Capital dla platformy Netflix w dwa tysiące siedemnastym roku. dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące szesnastego roku władze Netflixa zamówiły pierwszą serię serialu. Martin Mary Bart jest doradcą finansowym mieszkającym w Naperville koło Chicago z żoną Wendy, piętnastoletnią córką i trzynastoletnim synem. Wraz z przyjacielem prowadzi biuro finansowe, a ich głównym klientem jest szef jednego z meksykańskich karteli narkotykowych, dla którego Marty pierze pieniądze. Po kilku latach współpracy owy gangster odkrywa, że został oszukany na kwotę ośmiu milionów dolarów. W konsekwencji następujących po tym fakcie zdarzeń mężczyzna musi przenieść się do Osage Beach, wypoczynkowej miejscowości na wyżynie Ozark, gdzie w ciągu pięciu lat Martin powinien wyprać dla meksykańskiego kartelu pięćset milionów dolarów. Po zamieszkaniu w kurorcie mężczyzna uświadamia sobie, że nie jest jedynym, który prowadzi tam nielegalną działalność, a jego pojawienie się nie jest na rękę wszystkim miejscowym. The Crown, brytyjsko-amerykański serial biograficzny wyprodukowany na zlecenie platformy internetowej Netflix i opowiadający o życiu królowej Elżbiety drugiej. Pierwsza seria, licząca dziesięć odcinków, została udostępniona abonentom Netflixa czwartego listopada dwa tysiące szesnastego roku. Serial otrzymał dwa Złote Globy za rok dwa tysiące szesnasty w kategoriach najlepszy serial dramatyczny oraz najlepsza aktorka w serialu dramatycznym, a także nagrodę Emmy za sezon dwa tysiące szesnaście siedemnaście w kategorii najlepszy aktor drugoplanowy w serialu dramatycznym. BoJack Horseman. Serial opowiada historię człowieka konia, gwiazdy popularnego w latach dziewięćdziesiątych sitcomu Rozbrykani, którego życie po zakończeniu prac nad sitcomem zmieniło się w ciąg przypadkowych rauszy. Po kilku latach staczania się postanawia rozpocząć karierę od nowa, wciąż zmagając się z uzależnieniami i wynikającymi z nich tragikomicznymi sytuacjami. W powrocie na szczyt pomagać mu będą jego współlokator i agentka. House of Cards, amerykański serial z gatunku dramatu politycznego. Serial powstał na podstawie powieści Michaela Dobbsa i nawiązuje do miniserialu B B C Dom z kart z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Głównym bohaterem serialu jest kongresman, bezwzględny rzecznik dyscypliny partyjnej Partii Demokratycznej w Kongresie Stanów Zjednoczonych. Ciężko pracował przy kampanii wyborczej do Białego Domu, licząc na stanowisko ministra.
Pozbawiony przez prezydenta Stanów Zjednoczonych możliwości objęcia stanowiska sekretarza stanu, postanawia się na nim zemścić. Sense eight, amerykański serial telewizyjny z gatunku science fiction. Twórcami serialu są bracia albo siostry Wachowskie, zależy kto jak ich nazywa, oraz Michael Straczyński. Serial science fiction opowiadający o ósemce rówieśników, którzy zostali obdarzeni nadprzyrodzonymi zdolnościami. Każda osoba tworząca tak zwaną gromadę może telepatycznie kontaktować się z pozostałymi członkami. Członek gromady może także w sytuacji kryzysowej przywołać do swojego ciała inną postać, aby skorzystać z jej zdolności. Wszystkich bohaterów dzieli odległość geograficzna, ale dzięki nadprzyrodzonym zdolnościom nawiązują przyjaźń i pomagają sobie nawzajem. Chilling Adventures of Sabrina. szóstego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku platforma Netflix zamówiła dwa sezony serialu opartego na komiksie Chilling Adventures of Sabrina wydanego przez Archie Horror, wydawnictwa Archie Comics. Nie oglądałem, widziałem zwiastun i wygląda to naprawdę ładnie, a Shipka jak dla mnie pasuje do roli Sabriny. Podoba mi się ogólnie ten halloweenowy klimat. Nie wiem, oglądaliście, jak wam się podobało, dajcie znać w komentarzu. Ankietowani Antyradia produkcję tę docenili. trzynaście powodów. Serial opowiada o uczennicy szkoły średniej, która popełnia samobójstwo po serii nieprzyjemnych doświadczeń związanych z różnymi osobami ze szkoły. Serial zdobył uznanie krytyków i publiczności za poruszony temat oraz obsadę. Clay, uczeń szkoły średniej, znajduje pudełko zostawione pod drzwiami swojego domu. W środku znajduje się siedem ponumerowanych po obu stronach kaset magnetofonowych. Okazuje się, że nagrała je Hannah, koleżanka z klasy i jego niespełniona sympatia, która popełniła samobójstwo tydzień wcześniej. Nastolatka nagrała swoją historię, w której wyjaśnia przyczyny swojej śmierci. Na kasetach zostało opisanych trzynaście doświadczeń, które doprowadziły Hannę do podjęcia decyzji o odebraniu sobie życia. Każda historia jest powiązana z inną osobą, która w założeniu autorki ma być też adresatem taśm, a następnie przekazać przesyłkę kolejnej osobie. Jeśli ktoś postanowi przerwać łańcuch, kolejna osoba otrzyma osobne pudełko od dodatkowo wtajemniczonego w tę sprawę kolegi Hany. Drugi sezon przedstawia proces sądowy mający wyjaśnić przyczyny śmierci samobójczyni. Bohaterowie dowiadują się o sobie jeszcze więcej niż po przesłuchaniu kaset, a nowe dowody w postaci polaroidowych zdjęć stają się kluczowymi aspektami w sprawie. Jak dla mnie pomysł spoko, ale słabe wykonanie, ale to moje zdanie.
Orange is the New Black, amerykański komediodramat firmy Netflix oparty na książce dziewczyny z Danbury, Piper Kerman. Serial opowiada historię Piper Chapman, która na piętnaście miesięcy zostaje zesłana do żeńskiego więzienia za posiadanie walizki pełnej pieniędzy z transakcji narkotykowych swojej byłej dziewczyny i międzynarodowej przemytniczki narkotyków Alex, granej przez absolutnie genialną i wspaniałą Laurę Prepon. W serialu przedstawione są losy osadzonych z różnych klas społecznych i o różnym pochodzeniu. Historie kobiet i personelu więzienia są uzupełniane o retrospekcje. Fabuła koncentruje się na pracownikach więzienia. Narcos. Pierwsze dwie serie skupiają się na życiu i działalności Pablo Escobara, najsłynniejszego kolumbijskiego barona narkotykowego, będącego szefem kartelu, którego nielegalne interesy zamierzają zlikwidować amerykańskie władze federalne we współpracy z rządem Kolumbii. W trzeciej serii przedmiotem zainteresowania jest sam kartel. Stranger Things. W nocy szóstego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w Hawkins w stanie Indiana w tajemniczych okolicznościach znika dwunastoletni Will. Jego matka chce za wszelką cenę odnaleźć syna. Część mieszkańców uważa jednak, że oszalała. Komendant miejscowej policji Jim rozpoczyna oficjalne śledztwo w sprawie zaginięcia. Następnego dnia w miasteczku pojawia się tajemnicza dziewczynka z nadprzyrodzonymi umiejętnościami, zdająca się posiadać wiedzę na temat tego, gdzie podział się Will. Kiedy mieszkańcy miasteczka zaczynają zbliżać się do prawdy, będą musieli zmierzyć się nie tylko ze złowrogą rządową agencją, ale też znacznie bardziej podstępną siłą, która chce zniszczyć ich wszystkich. Bonus, czyli najlepszy serial Netflix jak dla mnie, a nie wiem dlaczego na tę listę on nie trafił. I nie, nie jest to Breaking Bad, bo nie jest to Netflix, jak myśli wiele osób. Jest to A M C, powiązane z telewizją Fox, a Netflix zakupił sobie prawa do udostępniania odcinków. Najlepszym serialem realizowanym przez Netflix według mnie jest Czarne Lustro. Serial opowiada o historiach społeczno-obyczajowych osadzonych w różnej perspektywie czasowej. Nie są to jednak sprawy nierealne, mogą dotyczyć wszystkich. Każdy odcinek serialu to odbicie cywilizacji oraz zapowiedź konsekwencji, które mogą doprowadzić do jej upadku, jeśli nic się nie zmieni. W serialu zostaje poruszony między innymi problem przekraczania barier obyczajowych w imię sztuki, zgubnego wpływu nowych technologii na życie osobiste czy podporządkowywania życia regułom telewizji i portali społecznościowych, gdzie nic już nie jest prawdziwe.
Oczywiście nie liczę tego ostatniego filmu, który pojawił się w ramach serii, bo był słaby, ale poza tym naprawdę Czarne Lustro jest spoko. I to nie tak normalnie spoko, tylko tak bardzo spoko. Na koniec ogłoszenie serialowe w niedzielę dwudziestego szóstego maja, premiera serialu dwa tysiące trzydzieści Invigilator na kanale Invigilator, link w opisie. Klikajcie i tam możecie zaznaczyć sobie przypomnienie, bo może wam się spodobać. Trzymajcie się, cześć!